Cześć wszystkim, z tej strony Sonic the Fox i czas na ostatni poziom w grze. Tak, zaczynamy ostatnie dwa poziomy kampanii Sonic. Team Sonic. Czyli kończymy Sonika. Za niedługo zaraz Shadow zaczniemy robić. Czy to nie cudowne? <laughs> Tak.
This must be Eggman's headquarters.
No to czas zaczynać.
Doesn't matter. Let's take it down. Take this! Yeah!
Those are Eggman's robots. Level up!
All right.
Leave it to me.
I tak, tu też nie zdobywam klucza.
Those cannons are about to fire! Get away from those target markers! Take this!
Leave it to me. Level up!
No to idziemy.
Let's go! Whee! All right!
I tak, to jest moja ulubiona ostatni poziom, to jest zawsze mój ulubiony. Dlaczego? Muzyka. Muzyka w ostatnich poziomach zawsze mnie rozwala. Czyli zawsze mi się podoba.
Here we go!
Leave it to me. K! K! K!
O, Team Blast. Nara. Już chciałem skończyć. Sama frajer jeden.
Level up!
A, przepraszam za mikrofon, tamten wczoraj, bo zapomniałem przygłośnić po rozmowie Skype, ze Skype'a. Tak, dzisiaj też rozmawiałem i teraz jakoś przygłośniłem mikrofon.
Sonic, head for that hole into the tornado zone!
No i lecimy dalej. I tak, tutaj mi rzadko się uda zrobić A. Naprawdę rzadko mi się udaje zrobić.
Jump, now!
I teraz robimy tak. Ja tutaj jestem prawie że koksu, bo ja zawsze tutaj umiem zdobyć wszystko. Nawet skróty, żeby dostać się szybciej. Wiadomo gdzie. Na przykład tutaj, ale widać, że się nie dostałem, więc muszę zniszczyć tego głąba. Daje się zniszczyć, draniu. Dzięki.
I pyk. I lecimy. Ślepolce. Znowuż.
Okay.
Ta, zawsze musiałem wejść w rasery. O, jeszcze raz, ta?
Already?
Team Blast. Tak, tutaj jest skuteczny zawsze Team Blast. Bardzo skuteczny. Dlaczego? Bo tutaj są niektóre roboty, jak na przykład trzy roboty jednocześnie w tym samym miejscu, jak zawsze. W poprzednim odcinku, jak chyba pamiętam, lub w poprzednim, przedostatnim odcinku. Z przedostatniej krainy. <clears throat> To tam były trzy roboty jednocześnie. Aha, Tails i Knuckles dostaną, ale ja nie dostanę. Hopla. Hopla. I teraz tyk. No kurde, nie udało się. <clears throat> Co z tego zniszczyć? I gotowe. Dlaczego wiatrak się nie kręci? Dlatego, bo musimy tutaj strzelić. Strzelić musimy tu. I teraz wiatrak się kręci. Po mnie. Na razie. Znowu mój fail. Kubkowaty mój fail. Znowuż. Kurde bolek.
Never thought it would actually self-destruct. It's blown to pieces.
Wonder why it self-destructed.
The red laser.
I znowu mój fail, o, jak zawsze. Mm, hop. Ui. Dobra, teraz spróbuję.
No nie no. Znowu? Znowu się nie udało, no. Widzicie? Znów się nie udało. Sima. No, dzięki jeszcze za poprawę.
Leave it to me. Leave it to me. Leave it to me.
<clears throat> Nie przeszkadzaj, dobra.
Leave it to me. Leave it to me. Let's go. Let's go.
Pyk. I teraz co się dzieje? Na górze. Jest to właśnie tak głodno.
This is all Knuckles. Leave it to me.
Knuckles? O, na przykład jakbyśmy poszli tam górą, to byśmy mogli tamtym górnym tym pójść i już pójść dalej, ale jakby nie trafiliśmy, to niestety lądujemy tu z tym oto roboczkiem, który siema swędzi mnie głowę. Znowu. Swędzi mnie. Swędzi! No i kabum. I teraz co mamy zrobić? Znaleźć wszystkie kosiki, na przykład dwa już widać. Trzecia będzie o wiele wcześniej, chyba gdzieś... O właśnie. I teraz wiatrak jest włączony. Teraz dwa robotki. Oszaleli sobie twórcy. Ale jak ostatni poziom, to ostatni poziom, nie? No. Jedno i drugie. <clears throat> Wam kursor już nie przeszkadza, dlaczego? Bo wiadomo, co się stanie. Ui! Tak, cofnęło nas. Ale nie tak zwykle cofnęło. Tu jest takie coś, co nas wyśle pod górę. Jak widać. Przynajmniej, że nas pod górę wiezie. Tutaj będziemy musieli użyć Tailsa właśnie w tej chwili. Jak ktoś chce szybciej. Uuu. Gdzie?
<laughs> Widzieliście to? Prawie że zginąłem.
Leave it to me. Let's go. Whee!
I jesteśmy.
Got it. Here we go.
I teraz lecimy tu. <clears throat> I teraz będzie harda. Dlaczego? Trzy. W jednym miejscu, w tym właśnie przedziale, będą aż trzy roboty giganty.
I'll destroy everything that comes.
Ała! Czemu? Gro! Czemu? Czemu mnie potraktowałeś tak ohydnie? Kabum.
Leave it to me. Leave it to me. Let's go.
Na górę, jak widać, jest przycisk.
Dave!
<clears throat> I gdzie teraz? Tutaj. Gdzie jest jeden gigant z hełmem, którego nie cierpię.
Me.
Dzięki Bogu wiem, jak z nim walczyć. Wcześniej to było hardo z nim. O, przynajmniej to mnie blokuje. Ale kubkowaty pacan. Ała. No i co ci dodaję? Tym przeginiesz.
Leave it to me.
There they are.
O nie!
Leave them to me.
Teraz dwóch gigantów. Ja Team Blasta teraz zostawiam. Ciekawe dlaczego. Sonix. Bo na tym ostatnim będą trzy giganty, do których teraz się teraz zbliżam. Jak kliknę, to zrobię tak. Jak sobie po prostu tutaj, o, o. I teraz są trzy giganty. Raz, dwa, trzy. Mówiłem, więc dlatego używam Team Blasta. <clears throat> Mówię, Team Blast w tym poziomie jest bardzo ważny.
Żeby przejść szybko poziom. O, na przykład idziemy tu. Checkpoint. I lecimy dalej. I znowu kręcanka. My mamy zniszczyć takie trzy kwartały i przejść do końca.
Yellow laser fire!
Przejdź tu.
All right!
Chłop!
The blue laser!
Red laser fire!
Oh, four lasers?
A nie, to już jest końcówka, patrzcie.
A hero's welcome.
One, two, three, four laser cannons! You better watch out!
Four laser cannons, that's still not enough to stop us.
Red laser fire! Leave it to me. Let's go!
Ja zawsze tak robię. No i możemy teraz pruć. Trzeci jest tam na dole. Jak właśnie widzicie. Pyk. What? Ty jest niewidzialny. <laughs> No. I koniec. Jak widać, koniec. <clears throat> Ostawiłem na Skype, że zaraz wracam. Bo ja jeszcze coś gadam z kumplami. Z dwoma. Czyli Springi ze Springim.
Barely made it.
Bo Springtrap jest na Skype'ie. Jak widzę. Ja też jestem na Skype'ie, ale na razie jest napisane. O, dwadzieścia poziomów. Mamy nowy tryb Battle na multiplayer. Ja wam pokażę wszystkie tryby, bo zaproszę kogoś, który mi pomoże z tym. Na przykład mój mały kumpel Marcel. Teraz ostatni boss. I wtedy koniec gry. Pfu, kampanii. A wtedy zacznie się seria modowana. Czyli tak, ten film to jest otwarcie serii modowanej.
This time you won't get away!
Give it up! This looks like checkmate, Doctor.
Enough of this! Sonic, Tails, Knuckles, time to meet your maker. I'll show you what real evil is.
No. Żeby mieć to za pierwszym razem na A, trzeba być bogiem. Dlaczego? Bo on jest bardzo trudny. Ktoś musi być, kurde, wytrenowany, ja taki jestem. Żeby być.
<clears throat> Tutaj trzeba być wytrenowanym. Dlaczego? Bo można dostać takim oto raserem w pysk i można jeszcze zginąć za jednym zamachem. A ja tego nie lubię. Dlaczego? Bo ja co chwilę ginę na tym poziomie. Na przykład jedno. Na początku zawsze niszczymy to, żeby nam nie przeszkadzało wszystko. Uciekamy przed rakietnicami. I co robimy? Strzelamy w to. Strzelamy Knucklesem. Robiąc tak. Jeśli się osłoni, po prostu uszkodzić go Tailsem, jego tarczę. I wtedy Knucklesem cały czas to samo. O, ale możemy jeszcze przy tym zginąć. Dobrze, że miałem pole siłowe. Nie chciałem to. O, poszedł sobie. Oho, zaraz dostanę Tora. Lub nie. Tak, dostanę Tora. <laughs> Zawsze to się dzieje. O, Team Blast. Super. Tor. Tak, co już dostałem. Jak macie Team Blasta, od razu podchodzić do niego i robić tego Team Blasta. Team Blast jest tutaj bardzo ważny. Bardzo ważny. W tym poziomie. Kabum. I patrzcie, ile mu zdrowia straciło. O, na przykład już jedna wieżyczka jest zniszczona. Tylko nie wiem, czemu kamera nie chce się zahaczyć do niego. O, kurwa. No i już się zahaczyła kamera o niego. Więc będzie dobrze. Na razie nie niszczymy jego mechanizmu. Najpierw zniszczyć wieżyczki, bo bardzo będą przeszkadzać. I teraz możemy uciekać.
It's not over yet, troublesome fools!
I idziemy. Idziemy. I tak, żeby te paski umijać, trzeba lepiej Tailsa zabrać. Bo Tailsem można bardzo łatwie, łatwo ominąć te oto raserki, które on wypuszcza. Jak właśnie widzicie.
Knuckles. Na razie. O, znowu kamera się odwróciła. Jedno. Drugie. Trzecie. Czwarte. I teraz zaczynać, wiadomo, swoje, swój... O, Team Blast! Dzięki. Obróciłeś się tyłem. Kubkowato. Więc będzie kabum. No ty! Padzie jeden. Tak, gram w to na padzie. Jak zawsze. Gdzie? Uciekać? No, padzie jeden! Poczekajcie, pad mi się chyba rozładowuje. <laughs> Gdzie jest pada? Gdzie jest kabel od pada? Jest i kabel. Nie, <laughs> to nie ten kabel. <laughs> Gdzie jest kabel? Urwa. Zaraz jak trzasnę kogoś. To nie jest kabel od pada. Gdzie jest kabel od pada, no? Przepraszam za to, ale naprawdę. Mamy. <laughs> Mamy kabel. Robi się tutaj, podłącza. I podłącza się tutaj. Odwrotnie. O. I podłączony. I teraz się ładuje pad. Teraz nie będzie... O, jeszcze Tora na mnie użył. No, no, no nie wierzę. No tak. Pyk, pyk. Pyk, pyk. I hopla. I tak, jego umiejętności. Robienie właśnie takich laserków. Puszczanie rakiet z tyłu. Jak się śmieje. O właśnie taki. O właśnie tak. I jak jesteście daleko, to właśnie używa tego Tora, którego użył kilka razy do mnie, żeby mi dopaść. I zaraz pewnie będzie. Nie będzie, ale będą rakietki. O, Knuckles na maksa? Super.
Leave it to me.
Czemu mi się kamera nie zahacza o niego? Podejrzane. Uciekaj!
I won't go down that easy.
Siema!
Leave it to me.
Idziemy. Hopla. O, będzie Team, Team Blast i pewnie go wykończy zaraz. Gdzie? No jeszcze ten używa mi lasera pod ryj. Super. Super odcinek. No tak, jak zawsze, musi we mnie zatłuc. I pa, zaraz będzie Tor. Nie będzie Tora, dzięki Bogu. To już się wkurzy, się wkurwił. Team Blast. Team Blast. O, sześć minut. O, jeszcze? Jajcy. O, teraz to już koniec. Jak widzicie, za pierwszym razem go wygrałem, bo już trenowałem. Ale on mnie być wkurzający, jak macie...
All right!
Nie macie szczęścia w tym. No. I koniec. Ja już mogę się odłączyć. Wy możecie już oglądać sobie końcowy tą cutscenkę.
The three of us are unstoppable!
Ale niestety będę gadać i zawsze muszę zdobyć w tym poziomie najsłabszą ocenę E. Kurwa. Pamiętam, że raz mi się udało raz. Proszę bardzo. Cały jak flic. Wybucha.
Boy, talk about cutting it close.
Eh, not really.
Come on, tell me you weren't scared. If it wasn't for us, you wouldn't have had a chance.
Najlepsze jest to...
Well, maybe you're right.
O kurde.
Thanks, Knuckles.
<laughs> Pierwszy raz dziękuję temu.
You too, Tails.
Uh, <laughs>
Mu? Na, Knucklesowi? Dziwne.
Later, guys.
O, i Amy jeszcze idzie. Ciekawe, skąd jest tu Amy? No i koniec. Co mogę powiedzieć? Mówię, wszystkie poziomy są dobrze opracowane, oprócz jednej, bo mnie wkurza.
Ale najbardziej mi się podoba muzyka w tej grze. No i jeszcze głos Tailsa. I jak wy to pasowujecie, kurde, dźwięki głosu Tailsa? Gło- Głos Sonika i, na i Knucklesa są dobrze, ale Tails już nie. I to trzeba będzie to poprawić. I to zostało poprawione. W serii Genesis. Sonic Genesis już jest poprawiony głos. Tak samo w Sonic the Hedgehog zero sześć. No.
We'll save the world and teach that Eggman lesson. Together we can overcome all the odds. It's never as hard as it seems. Everyone can do something special. The secret is sharing our dreams. Oh, oh, yeah, we can make it if we all stick together. We won't split up, not ever. It's easier with my friends by my side. We all bring out the best things in each other. Together we are stronger than anyone else could be on their own. So much better than alone. Better than alone. And together we can overcome all the odds. It's never as hard as it seems. Yeah! We can make it if we all stick together. We won't give up, not ever. And everything's gonna be alright. We gon' bring out the best things in each other. Together we are stronger than anyone else could be on their own. Can't stop us 'cause together we are strong.